Siemano kochani, właśnie dojechałem do Parku Chorzowskiego. Będę tutaj robił kolejną sesję stylizowaną z moim kolegą Mariuszem, także akcja dokładnie taka jak poprzednio. Jedyna różnica jest taka, że zamiast sprzętu za 3000 będę miał w ręce sprzęt za 30 tysięcy, czyli moją nową kamerę Sony FS5 Mark II z obiektywem Sony 24-70 2.8 G i tym właśnie sprzętem plus co najwyżej monopod chcę zrobić całą dzisiejszą sesję. Kamera, jak wspomniałem, jest nowa, więc chcę się z nią trochę oswoić, bo lada dzień rusza nowy sezon, a będziemy mieli dosyć fajne porównanie obrazu z poprzedniej sesji. Jest za 15 dziewiąta, także ruszam, bo o 9 zaczynamy, a mamy czas tylko do 12, bo potem otwierają restaurację. Także do roboty! Okłamałem was. Najpierw polatam jeszcze dronem. Zobaczcie sami, jak tu jest pięknie. Dzień dobry. Cześć wam. Cześć wam. Cześć, hej.
O, cześć.
Hej, hej.
Czas, czas, czas.
Inne możliwości całkiem, gdzieś tam jakościowo i...
No ale to już dużo, nie?
No tak, ale to niekoniecznie do ślubów, wiesz? Ja ciągle raczej chcę się odsuwać od tego niż kurwa.
No, ale jest taka dobra kasa gdzieś indziej?
Nie wiem, ale nie tylko o pieniądze chodzi w życiu. <laughs> Mogę sobie ten chwilę podziałać?
Już ci zostawiam.
Jak już jestem. Jeszcze chwilę, jeszcze tak jak miałaś tego kwiatka, no, tak go tam gdzieś pozaglądaj. Jeszcze sekundę. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, to samo. Cały czas delikatnie go tam. Dobra, jeszcze chwilę zostań na środku. Ja też sobie. I jasne już, no. Moment. Ślicznie, jeszcze sobie tylko podejdę i zrobię mniej więcej to samo. I też patrzysz na kwiaty.
Te fiolki miałaś, tak?
I teraz do kamery.
Ślicznie, dziękuję. Ktoś chciał podejść, nie? Ja mam jak co. Mhm. Idę, czekajcie sekundę, czekaj. Macie? Ja mam prośbę, możesz wejść jeszcze raz na sam środek między te lampy. Zostań z kwiatami właściwie na chwilę.
Więcej fotografii niż jednej.
Ja sobie zrobię jedno ujęcie. Dobra, super jest. Już uciekam, Mariusz. Jeszcze chwilę, ostatnie ujęcie. Bo to już będzie koniec i to zabiorą, nie? Także muszę jeszcze to zrobić. Czekaj sekundkę jeszcze, a zrób taki duży krok w prawo, żebyś była między tymi lampami. Znowu trochę w lewo z powrotem. Jeszcze, dobra, jest okej. I teraz patrz przed siebie nawet. Tak. Ja sobie zrobię jeden strzał.
Nie, nie ruszasz nogami, Sandra. Było lepiej. O dobra, tak jest dobrze, tak jest, tak zostaw, no.
Dobra, jest okej, jest okej. Jest okej. Dobra, uciekamy, uciekamy.
Już nie ruszaj, no.
Jak chcecie zdzirowate jeszcze, to powinna siąść tak centralnie na tej kanapie, na oparciu. Tak, wiesz jak?
No zróbcie tak.
No. Siądź na Ale musisz siąść na górze, żeby był efekt, na oparciu. I zostań, jak on skończy. Dobra, kochani, to co miało być ogarnięte w środku, ogarnęliśmy w miarę możliwości, bo oczywiście jak zwykle był straszny pośpiech. Bardzo dużo nas tutaj jest, każdy chce, żeby jego produkt, nazwijmy to, wyglądał idealnie, żeby gdzieś tam można było się z tym promować, no bo nie ukrywajmy, po to właśnie takie sesje się odbywają. No ale jest. Ja jak widzieliście szybko odpaliłem A7 III dodatkowo do FS5. Z tego prostego względu, żeby gdzieś tam moje zapoznawanie się z tą kamerą nie było kosztem tej sesji dzisiejszej. Poza tym właśnie w takim zestawie mam zamiar pracować w przyszłości, na ślubach i nie tylko. Do tego nie ogarnąłem jeszcze FS5 na Roninie, a widziałem, że da się. No i póki co bardzo mi się ten zestaw podoba. Dobra, lecimy jeszcze w plener zrobić kilka kadrów. Super, i patrz prosto do kamery. I znowu biczek, plecka, biczek, plecka, biczek, plecka. Co najlepsze, mam tylko jedną bateryjkę do nowej kamery. Druga jest w drodze, ale nie dotarła na dzisiaj, ale widzę, że spokojnie 46% jeszcze, także ludzi. Finish, mamy to. Uciekam do domu oglądać materiał. Myślę, że wszystko wyszło jak należy, ale to się dopiero okaże. Z takich rzeczy na gorąco na temat kamery, mega sprawa, jeśli chodzi o monitor. Tak samo wizjer, teraz jak wyszliśmy na zewnątrz, filtry ND, no po prostu bezcenne. Natomiast wiadomo, no dużo trudniej się z nią pracuje na monopodzie, jest cięższa, ale wszystkie potrzebne funkcje są praktycznie pod palcem. Jeszcze pewne rzeczy będę musiał sobie poustawiać z tego, co zauważyłem, wyszło w praniu. No i pewnie jeszcze przez wiele godzin w przyszłości będziemy się ze swoją oswajać, ale takie już moje życie, życie za film. Do zobaczenia wkrótce.